Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Marta z Maseko i chciałabym zaprosić Państwa do cyklu spotkań Podróże po masażach świata. Dzisiejszy odcinek, dzisiejszy film będzie dotyczył masażu Korugi. Jeśli nie słyszeliście nigdy o tym masażu, to zapraszam do dalszej części. Masaż, o którym dzisiaj chciałabym Państwu opowiedzieć, pochodzi z Korei. Jego twórcą jest Chiyo Hayashi, terapeuta, którego pragnieniem było odmłodzenie twarzy Koreanek. Nie od dzisiaj wiadomo, że Koreanki mają piękną twarz, bardzo dużo czasu poświęcają na pielęgnację, na masowanie twarzy, czerpią wiele inspiracji z Chin i z Japonii, ale mają też swoje sposoby na piękny wygląd. Dzisiaj przybliżę Państwu ten masaż Korugi i mam nadzieję, że go się nauczymy, dlatego że jest to bardzo prosty masaż. Składa się z 7 kroków, aż z 7 bądź tylko z 7 kroków, które to kroki, które to techniki wykonywane regularnie powodują piękny wygląd twarzy i jak twierdzi sam twórca, najpóźniej pierwsze efekty możemy zauważyć już po jednym miesiącu. Czyli dość szybkie i intensywne postępy i efekty, jeżeli chodzi o sam masaż. Jeżeli chodzi o przeciwwskazania do masażu, to oczywiście nie każdy może taki automasaż twarzy przeprowadzić, dlatego że tutaj, tak jak w każdym masażu twarzy, musimy uważać na to, jakie techniki stosujemy i czy na pewno będą te techniki korzystne dla naszej twarzy. Więc jeśli mamy jakiekolwiek zmiany dermatologiczne w obrębie twarzy, aktywną opryszczkę, choroby skóry, jesteśmy po zabiegach medycyny estetycznej, to nie powinniśmy wykonywać tego masażu, ponieważ opiera się on głównie na technikach pocierających, dość intensywnych, bo zazwyczaj wykonywanych przy pomocy pięści, przy pomocy kłykci tutaj, jeżeli chodzi o naszą dłoń. Koreanki zalecają stosowanie tego masażu, czy wykonywanie tego masażu za pomocą dłoni, ale w niektórych źródłach podają również, że możliwe jest to wykonanie dzięki określonym narzędziom, takim jak kamienie gua sha, rollery różnego rodzaju. Natomiast myślę, że najlepsze efekty uzyskamy, używając do tego celu tylko i wyłącznie dłoni, dlatego że dłonie, kiedy wykonujemy ten automasaż, jesteśmy w stanie sami określić siłę docisku do tkanek, tak aby nie powodować bólu. To ten masaż jest intensywny. Oczywiście tylko pamiętajmy, że on nie ma być bolesny, tylko ma być faktycznie skuteczny.
Więc co? Przechodzimy chyba do masażu. Pierwszą techniką, mamy 7 technik, więc zaczynamy od pierwszej techniki. Pierwsza technika polega na tym, że układamy nasze piąstki pod kośćmi jarzmowymi. Podkładamy dokładnie tą część piąstki, unosząc policzki do góry. Dobrze jest wtedy oprzeć się na stole łokciami, bądź na jakiejś innej powierzchni płaskiej, na biurku czy parapecie nawet. Zobaczcie, przytrzymujemy piąstkami pod kośćmi jarzmowymi policzki do góry, uciskamy dość mocno i wytrzymujemy w tej pozycji 5 do 10 sekund. Powinniście czuć ogromne napięcie w tym obszarze twarzy, ale nie ból. Pamiętajcie, że rozgraniczcie, aby ten masaż nie był bolesny, ale żeby faktycznie był intensywny. Druga technika polega na tym, że układamy piąstki, dokładnie znowu tą część piąstki, na naszej linii włosów, unosząc brodę do góry i schodzimy sobie po tej linii tuż przy uszach mięśniami mostkowo-obojczykowo-sutkowymi do samych obojczyków. Oczywiście w celu przygotowania się do masażu, o czym nie powiedziałam na początku, należy umyć ręce, zdezynfekować. Możemy wykonać masaż przy pomocy jakiegoś olejku, ale dla lepszych efektów, kiedy wykonamy taki masaż na sucho, będzie on intensywniejszy i myślę, że dopiero po takim suchym masażu nałożenie jakiegoś preparatu będzie miało większy sens, bo tkanki będą już rozgrzane i ten preparat będzie się lepiej wchłaniał. Natomiast jeżeli będzie to dla Państwa zbyt intensywne, najpierw nakładamy olejek i dopiero później wykonujemy masaż. Ja, ponieważ jestem dzisiaj źle ubrana, jeżeli chodzi o prezentację masażu do samych kości obojczykowych, dlatego opisałam, jak ma ten ruch wyglądać i pokażę Państwu przez ubranie, jak należy ten drugi ruch wykonać. Od samego czułka, w miejscu, gdzie mamy linię włosów, zjeżdżamy piąstkami dość intensywnie do samych obojczyków. Ten ruch powtarzamy od 5 do 10 razy. Trzeci ruch polega na tym, że składamy ręce jak do modlitwy, zaplatamy palce, kciuki pozostają razem złączone. I takimi złączonymi kciukami odwracamy leciutko głowę w bok i wykonujemy ruch ślizgu pod okiem do skroni, od skroni przy uszach i dalej w dół tą samą linią, którą wykonaliśmy przed chwilą, czyli od skroni poprzez kanty żuchwy do mięśnia mostkowo-obojczykowo-sutkowego i dalej do obojczyka.
Jeszcze raz wykonamy. Głowa leciutko w bok i schodzimy do obojczyka. Ruch również powtarzamy od 5 do 10 powtórzeń. Z jednej, oczywiście z drugiej strony również, bo jest to ruch asymetryczny, czyli wykonywany na jednej stronie twarzy i schodzimy do obojczyków. Czwarty ruch polega na tym, że będziemy wygładzać nasze czoło. Znowu splatamy dłonie w piąstki, znowu pracujemy tą powierzchnią dłoni, wykonujemy ruchy od brwi w stronę owłosionej linii głowy. Odrywamy rękę i wykonujemy ponownie ruch, podciągając łuki brwiowe do góry. Oczywiście dwie ręce pracują jednocześnie. Pokazałam na jednej stronie, aby było lepiej widać. Kiedy pracujemy piąstkami, jest to naprawdę dość intensywne, zwłaszcza że skóra w obrębie czoła jest dość cienka, dlatego proszę Państwa jeszcze raz i przypominam o rozwagę w tym docisku. Zbyt mocny ruch będzie powodował odwrotny efekt. Nie mamy powodować bólu, tylko faktycznie intensywny masaż. To była nasza czwarta technika. Piąta technika polega na opracowaniu okolicy oczu. W tym celu również splatamy ręce w piąstki, ale będziemy pracowali kłykciem palca wskazującego i środkowego. I w ten sposób układamy palce, aby palec wskazujący był nad łukiem brwiowym, palec środkowy pod łukiem brwiowym i wykonujemy pociągnięcia do boku. I znowu 5 do 10 powtórzeń, w zależności od tego, jaką mamy potrzebę. Jeśli nie mamy aż takiego problemu z tym obszarem, nie mamy opadającej powieki, to możemy skrócić ten ruch kosztem innych, które są dla nas cenniejsze. Kolejna już szósta technika polega na tym, że będziemy poprawiać owal twarzy. W tym celu znowu mamy to samo ułożenie rąk, które mieliśmy przed chwilą, czyli ręce w piąstki i ponownie będziemy pracować wskazującym kłykciem i kłykciem palca środkowego, przykładając je mniej więcej pod kącik zewnętrzny ust, czyli będziemy pracować sobie pomiędzy żuchwą a kącikiem zewnętrznym ust. Będziemy wykonywać ruchy podnoszące do góry, czyli takie lekko skrętne, dość intensywne przez cały obszar, kierując się do skroni, po to, żeby zachować ten młodzieńczy wygląd i tą naszą literkę V, a nie tą V, która nam się robi z wiekiem. Ja sobie pozwolę odsłonić troszeczkę włosy do tyłu i wykonujemy ruchy podnoszące. Do góry, do góry, do góry. Ręka pracuje, ruchy skrętne. Wykonujemy 7 do 8 powtórzeń. Troszeczkę mniej niż przy innych częściach ciała, dlatego że jest to technika dość intensywna i nie chcemy rozciągnąć skóry, ale ją pobudzić mięśnie i pobudzić skórę do pracy, do liftingu, do ujędrnienia. I to samo wykonujemy w drugą stronę. Siódma technika polega na wyciszeniu, czyli po tak intensywnych technikach, po takim pobudzeniu obszaru twarzy następuje wyciszenie. Przykładamy w tym celu całe dłonie do naszego czoła. Chwilę oddychamy. Pamiętajcie o oddechu, jest to dość ważne przy masażach twarzy. I znowu schodzimy do dołu, przy uszach, bokiem szyi do obojczyka. Powtarzamy ten ruch od 5 nawet do 10 razy po to, żeby udrożnić przepływ limfy i wtedy ten ostatni ruch jest zgodny z drenażem limfatycznym, czyli pracujemy wzdłuż głównych węzłów chłonnych, przyusznych, węzłów podżuchwowych, głębokich węzłów szyi do węzłów nad- i podobojczykowych. W celu właśnie odprowadzenia limfy i wody, która zatrzymuje się w obszarze twarzy. Taki masaż, masaż Korugi, warto wykonywać każdego dnia. Wydaje mi się, że fajne efekty uzyskamy stosując go rano, znaczy lepsze efekty rano niż wieczorem, ponieważ zapobiega on powstawaniu zmarszczek, ujędrnia twarz, więc nasza twarz wygląda pięknie przez cały dzień tak naprawdę. Natomiast wieczorem, jeżeli chcemy wykonywać ten masaż 2 razy dziennie, to oczywiście jak najbardziej możemy. Kiedy stosujemy go wieczorem, to też zapobiegamy i przygotowujemy naszą twarz do czasu spania i też dzięki temu zmarszczki senne nie będą się tak szybko tworzyły.
Mam nadzieję, że ten dzisiejszy masaż Wam się spodobał i że będziecie miały ochotę, drogie Panie, go zastosować i przetestować na sobie. Czekam oczywiście z niecierpliwością na Wasze efekty i mam nadzieję, że się ze mną podzielicie efektami przed i po stosowania masażu Korugi. Nie jest to jeszcze taki masaż popularny w Polsce, ale jest bardzo prosty i serdecznie Państwa zachęcam do tego, żeby go zastosować. Pozdrawiam Was serdecznie, do usłyszenia, do zobaczenia w Maseko. Pozdrawiam, Marta.